A najgorsze jest to, że szkoła nas nie przygotowuje do rynku pracy, no taka prawda, no. Nie przygotowuje nas, wiele kierunków studiów nie przygotowywuje. A co do matury, słuchajcie, to nie musicie mieć matury, żeby pójść na studia. Wiele prywatnych uczelni ma egzaminy wstępne. No więc takie głupoty, że musi być tam, wiecie, matura. No to wiesz, musi być. Nie musi być. Poza tym w internecie możesz zdobywać po prostu wiedzę, książki, e-booki, audiobooki, tak? Książki to możesz kupić w internecie, tak? Filmy na YouTubie, podcasty, tam jakieś artykuły na blogach, co tam jeszcze? Jakieś tam webinary, kursy online płatne, czy tam mastermindy, czy konferencje branżowe płatne, darmowe, gdzie możesz pozyskiwać na dowolny temat.